Problem dotyczący stu tysięcy emerytów zaraz powinien trafić do kosza, a Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe. To dwa najważniejsze wydarzenia ze świata gospodarki i finansów, bardzo istotne i tylko dwa, mimo trwających wakacji. Dlatego mimo wakacji nie może zabraknąć programu Onet Rano Finansowo. Ja nazywam się Natalia Szewczak, a moim Państwa gościem jest Mariusz Zielonka, główny ekonomista Konfederacji Lewiatan.
Dzień dobry.
Zacznijmy od najnowszych informacji. We wtorek Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy likwidujący problem tak zwanych emerytur czerwcowych. Na czym polega ta kluczowa zmiana, którą zakłada ta ustawa?
Historycznie patrząc, mieliśmy pewną niesprawiedliwość, która się pojawiła z przyczyn takich, że emerytury osób, które były, przechodziły na świadczenie emerytalne w czerwcu, były waloryzowane tylko raz, roczną, roczną stopą waloryzacji. I te emerytury, ci emeryci byli poszkodowani przez wiele lat. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku naprawiono ten stan, ale nie przeliczono emerytur osób, które przechodziły.
A dlaczego byli poszkodowani? Bo ta waloryzacja roczna była mniej korzystna niż kwartalna.
Tak, dokładnie. I nie mogli sobie tego wybrać. Jeśli ktoś przechodził w maju albo w lipcu na emeryturę, no to wtedy wybierano bardziej korzystniejszy wariant dla emeryta. Ci, którzy przechodzili dokładnie w czerwcu, czyli jak wiemy około stu tysięcy osób, mieli tylko i wyłącznie tę często gorszą waloryzację roczną. I teraz rząd postanowił nie do końca naprawić ten problem, ponieważ postanowił przeliczyć emerytury od momentu, w którym się złoży wniosek o tę emeryturę do przeliczenia.
Czyli nie cofamy się.
Nie cofamy się do lat dwa tysiące dziewiąty dziewiętnasty, kiedy była ta niesprawiedliwość. Z kilku powodów prawdopodobnie, przede wszystkim budżetowych. Nie stać nas w tej chwili na to, żeby przeliczać te emerytury od dwa tysiące dziewiątego roku. A po drugie, Rząd otworzyłby potężną furtkę do tego, żebyśmy na przykład, ciężko byłoby wyjaśnić, czemu nie przeliczamy od dwa tysiące dziewiątego jeszcze wstecz, bo wtedy była tylko i wyłącznie roczna waloryzacja. Więc zdecydowano się na takie połowiczne rozwiązanie problemu, czyli od momentu, kiedy obecny emeryt złoży wniosek o przeliczenie emerytury, od tego momentu ma po nowemu, czyli w bardziej korzystnym sposób naliczoną emeryturę. Co jest istotne, przynajmniej tak przewiduje na razie projekt tej ustawy, to się nie będzie działo samoczynnie, więc emeryt będzie musiał złożyć ten wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. Jak z tego, co pokazuje Ministerstwo Finansów, jeden przecinek cztery miliarda złotych jednorazowo i dwieście osiemdziesiąt milionów co roku, z tym, że no jakby przez to, że te osoby są coraz starsze, ten system będzie wygasał.
Coraz mniej.
Tak.
I zastanawiam się, czy ten projekt ustawy przejdzie by przez Sejm, a potem przez biurko nowego już zapewne prezydenta bez problemu. Wydaje się, że to jest taka ustawa, która nie budzi kontrowersji.
Patrząc na to, co prezydent elekt, jakie mm, głosił postulaty i że jednym z, tam z jego postulatów e, była również walka o emerytów, no to wydaje się, że ten projekt ustawy powinien przejść bez większych e, problemów, jeśli chodzi o, o Sejm. Nie jest to projekt e, kontrowersyjny, a później jednak uzyskać tą, tę zgodę prezydenta i podpis pod e, ustawą.
Do pomysłów prezydenta elekta jeszcze wrócimy w naszym programie. Teraz chciałam porozmawiać jeszcze o wydarzeniach bieżących, o tych z ubiegłego, równo z ubiegłego tygodnia, z ubiegłej środy. Decyzja Rady Polityki Pieniężnej o obniżeniu stóp procentowych, długo oczekiwana na pewno przez kredytobiorców. Pytanie pewnie najbardziej Państwa interesuje, czy możemy się spodziewać w najbliższym czasie kolejnej obniżki?
Pośrodku między tymi wydarzeniami a dniem, a dzisiaj była również projekcja inflacji Narodowego Banku Polskiego. To jest taki dokument, który, na którym powinna i, i bazuje Rada Polityki Pieniężnej, wyznaczając kierunek, w którym powinniśmy iść. No i rzeczywiście ta projekcja inflacji pokazuje, że schodzimy do celu inflacyjnego. Co za tym idzie? Powinniśmy również mieć cykl obniżek stóp procentowych, które będą również zmierzały do tego poziomu mniej więcej oscylującego w dwóch, przy dwóch i pół procenta. I teraz konferencje prezesa Glapińskiego nie dają jednoznacznej odpowiedzi. Znaczy rzadko kiedy komunikacyjnie tam jest na tyle dobrze, że jesteśmy w stanie wywnioskować, co będzie
Tak, konferencje prezesa Glapińskiego są zawsze warte uwagi i ciekawe.
przeszły. Tak, niekoniecznie z punktu widzenia merytorycznego przekazu. Ale wracając do tematu samych stóp procentowych, no to na początku roku ja prognozowałem, że skończymy ten rok na poziomem pięciu procent.
Prawdopodobnie skończymy go poniżej pięciu procent. Wszystko wskazuje na to. Mamy reakcję Europejskiego Banku Centralnego, który obniża stopy procentowe. Mamy dosyć duże naciski i oczekiwania od tego, żeby amerykański Fed również obniżał stopy procentowe.
Donald Trump o to apeluje.
Apeluje, tak, ale też i rynek wycenia, że wrzesień przyniesie tę oczekiwaną obniżkę stóp procentowych, chociaż
A w Polsce obniżka we wrześniu kolejna?
prawdopodobnie ja się spodziewam, że w jesienią będziemy mieli przynajmniej zero przecinek pięć punkta procentowego, czyli skończymy rok prawdopodobnie cztery i pół procent.
To sporo.
To sporo, ale też trzeba pamiętać, że te stopy procentowe działają z dosyć dużym opóźnieniem. W sensie Rada Polityki Pieniężnej musi w jakiś sposób widzieć przyszłość i reagować już teraz, żebyśmy te stopy, żeby ta gospodarka nie była za mocno schładzana w najbliższym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No patrząc to, co się dzieje z, i z wojnami celnymi, i z, z naszym przemysłem i ostatnimi wynikami na przykład indeksów P M I, no to, to widzimy, że może być jednak potrzebna ta stymulacja polityki.
A gdyby miał pan podać miesiąc, kiedy kolejna obniżka? Wyłóżmy szklano, szklaną kulę.
Sta- tak, to jest szklana kula i to jest rzut monetą, więc jest fifty fifty. Stawiałbym, że w październiku możemy się spodziewać kolejnej obniżki. Rzadko kiedy Rada Polityki Pieniężnej po wakacjach jakby wychodzi z taką inicjatywą od razu obniżając stopy. Też ten komunikat nie był prezesa Glapińskiego taki, który pokazywałby, że jednak jesteśmy już w jakimś cyklu obniżek. Mówił o tym, że jakby to są jednorazowe i przyjmujemy, to się ładnie z angielskiego nazywa wait and see, czyli obserwujemy, co się dzieje dookoła nas, jak wygląda mm, gospodarka, więc tak.
Obserwujemy, jak dookoła nas wygląda gospodarka i obserwujemy, jak wygląda rynek pracy. Dane opublikowane w czerwcu za maj o bezrobociu wskazały na rekordowo niskie bezrobocie w naszym kraju, pięć procent. I pytanie, jak obecnie wygląda rynek pracy, tak naprawdę, nie według danych w Polsce? Czyli możemy tak użyć takiego określenia, że ten, kto chce pracować w Polsce, to pracować będzie. No pytanie, czy ta praca będzie mu odpowiadać. Czy mamy faktyczny brak bezrobocia, czy ono jest tylko takie symboliczne, nazwijmy to?
Rzeczywiście no, musimy się odnieść w jakiś sposób do tych danych. pięć procent to jest bezrobocie rejestrowane, które wynika z tego, ile osób się rejestruje w urzędach pracy.
Rejestrowane.
Mamy drugie bezrobocie, które jest również rekordowo niskie, które opiera się na danych ankietowych. No i patrząc na te wskaźniki, można powiedzieć, że rynek pracy w Polsce jest jednym z silniejszych elementów naszej gospodarki. Odpowiadając na pytanie, czy każdy, kto chce, znajdzie pracę, to zależy, bo to zależy, gdzie, gdzie mieszka. I rynek pracy ogólnie w Polsce jest bardzo dobry. Regionalnie mamy już takie, mimo wszystko najtrudniej cały czas jest na stronie wschodniej Polski, województwo podkarpackie, warmińsko-mazurskie.
Gdzie jest najtrudniej? Wschodniej.
Tam po prostu strukturalnie i historycznie bardzo ciężko jest zejść do poziomów na przykład pięciu pięciu procent. Na drugiej stronie skali mamy wszystkie duże miasta, aglomeracje i wkoło tych aglomeracji, gdzie na przykład w Poznaniu bezrobocie nawet to rejestrowane ociera się o dwa czy półtora procenta.
Chyba tylko ci, którzy pracy znaleźć nie chcą, prawda?
Tak, ale to też jest część osób, które się rejestrują w Urzędzie Pracy, że to są ludzie, którzy nie tyle potrzebują szuka, pomocy w szukaniu pracy, a pomocy, a nawet nie tyle świadczeń, co też oczywiście rejestrują się o składkę zdrowotną, ale wymagają innej pomocy, często wychodzącej poza zakres i możliwości urzędów pracy.
Świadczeń.
Patrząc na to, co się dzieje na rynku pracy, w krótkim terminie nie powinno się dziać nic złego.
W długim terminie, o tym teraz porozmawiajmy.
A w długim terminie mamy naprawdę dużo wyzwań, których nie widać rozwiązań, w jaki sposób można byłoby im, na przykład demograficznych. Te wskaźniki, które spadają, stopa bezrobocia, czy wskaźniki zatrudnienia nam rosną. Mamy już osiągnięty cel unijny na dwa tysiące trzydziesty rok, już w tej chwili jest on osiągnięty. Wynikają z tego, że, że tak wygląda konstrukcja tych wskaźników, że im mniej populacji, tym te wskaźniki się poprawiają.
Brakuje rąk do pracy.
A mamy, jako Polska mamy, jesteśmy krajem, który ma największy ubytek ludzi w wieku produkcyjnym. Najszybciej nam oni znikają z rynku pracy. Więc rzeczywiście w perspektywie pewnie najbliższych pięciu lat będziemy się borykać jako kraj z problemem rąk do pracy.
Zastanawiając się, czytając o tym temacie już od dłuższego czasu, mierzę ze sobą takie dwa fakty. Z jednej strony cały czas czytamy, że będzie brakować rąk do pracy, że jest społeczeństwo starzejące się, a z drugiej mamy to tę falę antyimigrancką. I czy to nie jest tak, że to imigranci mogliby pomóc polskiemu rynkowi pracy, ale z drugiej strony nastroje w Polsce są coraz bardziej antyimigranckie. I jak to pogodzić?
No nie da się tego pogodzić i widać, czy to ten rząd, czy poprzedni, jednak prowadzi politykę, która jest nakierowana na, na zdobycie zaufania i utrzymanie pewnych nastrojów w gospodarce. My potrzebujemy też rąk do pracy z zagranicy, ale potrzebujemy też głów do pracy i nie widać na horyzoncie, jeśli nawet weźmiemy ustawę o, nową ustawę o cudzoziemcach, tam zachęt do tego, żebyśmy się, żeby cudzoziemiec się pojawiał w naszym kraju. I też nastroje społeczne, tak jak pani powiedziała, no nie wykazują.
Gospodarka przegra z nastrojami społecznymi?
Myślę, że, że w ostatecznym rozrachunku polski pracodawca jakoś sobie poradzi, bo
Polak potrafi sobie zawsze poradzić. Pytanie jak?
tak, pytanie jak? No prawdopodobnie nadal mimo tych nastrojów społecznych będziemy, będziemy ściągać osoby z, z zagranicy do pracy. Często niestety, mówię niestety, bo jednak brakuje nam tego napływu takiej świeżej krwi intelektualnej. Często do prac prostych będziemy sprowadzali
Wspomnieliśmy już dzisiaj o prezydencie elekcie Karolu Nawrockim. Jego zaprzysiężenie już w sierpniu. Jego jednym z takich bardziej rozpalających umysły tematów, propozycji gospodarczych jest likwidacja, zwolnienie z P I T u rodziców co najmniej dwojga dzieci i to zwolnienie miałoby dotyczyć obojga rodziców do kwoty stu czterdziestu tysięcy złotych. No i ja jako mama dwojga dzieci cieszę się, bo to byłaby naprawdę niemała ulga dla mnie i oddech finansowy. Miesięcznie to w przypadku najbogatszych może być, jak liczono, nawet kilka tysięcy złotych, ale od razu jako w umyśle dziennikarka, dziennikarki pojawia mi się po pierwsze, kto za to zapłaci, czy budżet na to stać i czy nie powinno być tak, że te y, ulgi finansowe powinny jednak mieć jakiś y, próg, nie powinien dotyczyć y, ten, ten pomysł najbogatszych, bo na tym pomyśle prezydenta elekta Nawrockiego najbardziej skorzystaliby właśnie najbogatsi.
Złożone pytanie. Rzeczywiście patrząc z punktu widzenia obywatela, ja też bym się ucieszył, gdybym został zwolniony z Z P I T u, a kwalifikowałbym się już do tej ulgi. I teraz wchodzimy w bardzo społeczny problem, bo pani się zastanawia, ja się zastanowię, z czego to zostanie zapłacone i oboje wiemy, że, że z naszych pieniędzy tylko w, ściągniętych w inny sposób lub przesuniętych środków między...
Z naszych pieniędzy.
Ktoś musi stracić, żeby ktoś musiał zyskać w tym budżecie. Pytanie, czy poświęcimy edukację, czy poświęcimy zdrowie. I teraz my mamy taką świadomość, że to nie są pieniądze niczyje i one nie biorą się z nieba, ale znaczna część społeczeństwa nie ma takiej świadomości. I patrząc na te postulaty, wydaje mi się, a wręcz jestem nawet przekonany, po pierwsze, że rząd nie będzie chciał zrealizować tego postulatu z czysto takiej pragmatycznej postawy, że jest to pomysł partii opozycyjnej, a dwa, że po prostu nas w tej chwili w żaden sposób nie stać.
Na to nie stać.
Wyliczenia pomysłu tego, tej ulgi zwolnienia z P I T u to mniej więcej dwadzieścia miliardów złotych rocznie.
To jest gigantyczna kwota.
To jest gigantyczna kwota nawet dla e, polskiego budżetu. I teraz żaden minister finansów, my, my się już stoimy w progu przekroczenia progu sześćdziesiąt procent długu do P K B i to jest próg, próg konstytucyjny i za to grozi odpowiedzialność ministrowi finansów. I teraz żaden minister finansów nie będzie chciał brać na siebie takiej odpowiedzialności, że my ten próg długu przekroczymy. Co więcej, mamy przecież automatyczne mechanizmy, które powodują nam, że my będziemy musieli zwiększać na przykład podatki w takim, w takiej sytuacji.
A kolejne wybory za pasem i Prawo i Sprawiedliwość powie, że to rząd Donalda Tuska, to wina, że to wina Donalda Tuska.
Że jak zwykle nie stać nikogo. I
Dobrze, ale są wakacje, przejdźmy do tematów odrobinę milszych. Jest pan głównym ekonomistą Konfederacji Lewiatan, ale jeszcze niedawno pełnił pan tę funkcję Z Tajlandii i pracował tam pan, rozumiem, zdalnie. Szef pana na to się zgodził i był z tego zadowolony, bo to była stuprocentowa praca zdalna, osiemnaście miesięcy w Tajlandii.
Tak, pracowałem rzeczywiście i jakby miał zarysować, jak wygląda ta historia, to ja do Konfederacji Lewiatan poszedłem w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bodajże z wypowiedzeniem, no bo jakby nie sądziłem, że, że jest w ogóle taka możliwość i to ówczesny mój szef, pośredni i bezpośredni, zaproponowali mi tę pracę zdalną, żebyśmy spróbowali i żebyśmy jakby dajemy sobie kredyt zaufania.
Pracę zdalną.
Przez te trzy miesiące zobaczymy, bo moja praca też jest wymierna. Da się ją zmierzyć, czy, czy moja obecność piętnaście tysięcy kilometrów stąd wpłynie na, na jakość mojej pracy. No i po tych trzech miesiącach spotkaliśmy się, przedyskutowaliśmy o tym, gdzie widzimy zagrożenia i czy widzimy w ogóle zagrożenia i rzeczywiście wynik tej rozmowy był taki, że, że jakby mogę pracować zdalnie bez uszczerbku na, na mojej pracy, dla mojej pracy. Szczególnie, że różnica czasowa była zdecydowanie na moją korzyść, bo ja kończyłem jakby dzień w Tajlandii, a zaczynałem dzień pracy w Polsce. Jak ja jakby miałem, funkcjonowałem w ciągu dnia w Tajlandii, tak, to
Na dwóch stanowiskach. Ale dobrze, no bo mamy y, mocny trend nie tylko na świecie, ale też w Polsce y, powrotu do biur. Y, pracodawcy mówią, wracamy do biur, czy to praca hybrydowa, kilka dni w tygodniu, czy całościowo. To kończąc nasz program, bo czas dobiega końca, co by pan y, powiedział pracodawcom, by zachęcić ich do wyrażania zgody na pracę zdalną?
myślę, że <laughs> co bym powiedział, że trzeba mieć duże pokłady zaufania do tego pracownika, móc ocenić go na tej pracy zdalnej w taki sposób, żeby widzieć, czy rzeczywiście występuje jakiś uszczerbek na, dla samej firmy. No i mimo wszystko to jest jednak kwestia dużego poziomu zaufania, że ten pracownik, któremu się nie musi patrzeć na ręce, wykonuje tę pracę w taki sam sposób. A czasami, i to jest udowodnione też badaniami, że nie musimy spędzić osiem godzin, czy osiem godzin spędzone w pracy nie jest efektywnie spędzonym czasem, bo my pracujemy średnio cztery pięć godzin, także wykonujemy te obowiązki. I często patrząc na tę możliwość godzenia życia rodzinnego z, z pracą, łatwiej jest czasami rodzicom wykonać pracę o dwudziestej pierwszej, a mieć o godzinie piętnastej czy szesnastej godzinę wolnego, żeby móc odebrać dziecko i spędzić z nim czas. Więc to jest kwestia takiego gentleman's agreement i chęci podejścia do tego i zaufania do, do pracownika, że jednak można pracować zdalnie. Chociaż trend rzeczywiście jest taki, że, że wracamy obecnie do, do biur. To też wynika prawdopodobnie z tego, że część osób potrzebuje przestrzeni do pracy.
No, nie powinniśmy nikogo do niczego zmuszać.
Tak, dokładnie, więc nawet i nieoficjalnie nie powinniśmy zmuszać.
Przynajmniej oficjalnie.
Jeśli ktoś nie chce, komuś odpowiada praca w biurze, powinien mieć do tego wolny wybór.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Mariusz Zielonka, główny ekonomista Konfederacji Lewiatan. Do zobaczenia za tydzień.